Słoneczka me, a teraz powiem Wam, że to nie Wy idziecie przez życie, tylko życie przepływa przez Was. Czyli już wiecie, że żyjemy w świecie energetycznym, jesteśmy energią, a energia nie lubi być w stagnacji, czyli energią trzeba poruszyć, tak? Czyli na przykład powiem Wam na przykładzie na przykład biznesu, jesteś Ty, życie przepływa, energia życiowa jakaś tam wpływa, a Ty nic. Nic nie robisz, siedzisz, myślisz o dupie Marynie, nie? No i dupa Maryna wtedy jest. Ale jeżeli Ty jesteś, a energia przepływa przez Ciebie i Ty podejmujesz jakieś działanie, tak? Czyli coś tam chcesz zrobić i Ty coś podejmujesz, jakieś działanie, więc ta energia się kumuluje i ona wtedy sobie idzie, a ten czas po to czas Twojego relaksu. Ty wtedy masz siedzieć, się relaksować i dać się energii zmaterializować. Potem ona wraca z większą siłą, ty znowu podejmujesz działanie, a potem znowu się relaksujesz, a nie z jęzorem na brodzie latasz i po prostu do upadłego. Czyli to nie wy idziecie przez życie, tylko życie przepływa przez was. One sobie wpływa. Jeżeli ty stoisz jak okoń i nie tak jakby stawiasz opór i nie dajesz przepłynąć tej energii, to ona o tak o wali, nie? Także stoicie, życie przepływa, energia przepływa, dlatego cały czas coś masz w głowie, jakieś myśli, jakieś działanie, coś sobie wymyśliłaś i ona płynie, przepłynęła i ty, o, no to nie, no to coś. Czyli stoisz, energia wpływa, podejmujesz działanie, potem relaks.
Potem znowu i to się kumuluje, dlatego się mówi, że jak ktoś wpadnie już na tą falę i podejmuje działanie, to wtedy idzie up and up and up, albo down and down and down, bo to zależy, co ty z tą energią robisz. Czy ty podejmujesz działanie i nawet jak ci coś tam, to ty na to nie patrzysz, ty podejmujesz działanie i dajesz się temu zmaterializować, a co tam ci wyskakuje czasami jakiś matrix, to ty na to nie reagujesz. Dlatego patrzcie, jak coś się wydarza złego i wy nie wiecie, co macie robić, to potem fala główna po prostu leci. Tak jak fala wspaniałości. Dlatego jedni idą w dół, a drudzy idą w górę. Także pamiętajcie o tym, żeby ruszyć tyłeczki, że jeżeli jesteście na niskich wibracjach, to póki się nie ruszycie, to tam zostaniecie. To jest praca wewnętrzna cały czas. Energia nie lubi być stagnacyjna, nie stawiajcie oporu, trzeba się z tych różnych tam energii otrząsywać. I jeżeli coś przypływa i ty myślisz, że to jest nie tak, jak ty byś chciał, to usiądź. Bo jeżeli to jest coś, co raz, dwa, trzy nie idzie po twojemu, to znak, że tak ma być, a nie będziesz walczył tam z tą energią ze sobą, że nie, że ty tak nie chciałeś, bo wszystko działa na twoją korzyść. Czyli jak coś raz, dwa, trzy nie idzie tak, jak chcesz, to ty masz stanąć i powiedzieć tak: wszystko działa dla mojego najwyższego dobra, akceptujesz to, siadasz, relaksujesz się, dajesz przepłynąć tej energii i tak over and over again. Zrozumiane? Nie stawiamy oporu, płyniemy na fali życia, płyniemy, płyniemy, bawimy się, robimy to, co chcemy, a nie to, co musimy, czy tam nie wiadomo co. Chcesz coś, to robisz dzisiaj to, co chcesz. Chcesz się ubierać na zielono, ubierasz się na zielono. Chcesz jeść dzisiaj szpaghetti, jesz szpaghetti. Robisz to, co chcesz.
I niech energia płynie, a wy tylko up and up and up. Całuski, buziaczki, a lot of love.